Jakie niebezpieczeństwa mogą zagrażać polskiej infrastrukturze energetycznej, jak najszerzej rozumianej?
My podczas panelu wymieniliśmy kilka zagrożeń, natomiast zgodziliśmy się wszyscy, że tym najbardziej spektakularnym jest oczywiście terroryzm, zagrożenia terrorystyczne, natomiast biorąc pod uwagę analizę ryzyka, możemy przyjąć, że zagrożenie ze strony międzynarodowego terroryzmu jest niewielkie w przypadku Polski i dobrze, natomiast no, nie wolno tego typu zagrożeń również wykluczać. Przede wszystkim możemy, możemy też i powinniśmy brać pod uwagę zagrożenia ze strony pojedynczych sprawców, czyli zradykalizowanych sprawców. Przykładem tego typu sprawcy może być Teodor Kaczyński ze Stanów Zjednoczonych, który po zradykalizowaniu się uderzał poprzez przesyłane przesyłki z materiałami wybuchowymi w imię ekologii szeroko rozumianej i uderzał właśnie w, na, w naukowców, świat nauki, w przemysł. I tego typu oczywiście radykalizmy są możliwe współcześnie i, i grupa naśladowców tego typu sprawców może się znaleźć. Druga kategoria zagrożeń to zagrożenia związane z działaniami hybrydowymi, również asymetrycznymi, które mogą być skierowane w nasze państwo i tutaj oczywiście infrastruktura energetyczna byłaby kapitalnym celem dla um, państw, które takie działania hybrydowe wobec Polski mogłyby prowadzić, bo wyłączenie nas z dostaw czy z energii w ogóle no, byłoby celem strategicznym, a na pewno operacyjnym. Trzeci rodzaj kategorii sprawców czy podłoża tego typu to mogą być sprawcy, którzy się po prostu radykalizują wobec jakiejś jednej sprawy czy jakiejś szerszej tendencji, która gdzieś funkcjonuje w społeczności. No my w sektorze energetycznym też spotykamy, jesteśmy teraz w okresie głębokiej transformacji. Może okazać się, że przeciwnicy czy radykalni zwolennicy jakiejś opcji dostaw czy, czy w ogóle polityki energetycznej mogą się na tyle nam zradykalizować, że wybiorą metody sabotażowe oddziaływania na państwo. To też nie jest wykluczone. Te trzy, cztery wnioski z, tych, z tej analizy zagrożeń pokazują, że należy inwestować naukowo, finansowo i technologicznie w bezpieczeństwo obiektów, systemów, tak by zapewnić ten, te dostawy energii w sposób niezakłócony, mówiąc kolokwialnie, żeby prąd w gniazdku był i to zarządzanie ciągłością działania, żeby było na najwyższym poziomie i oczywiście zarządzać ryzykiem, czyli liczyć i oceniać to, co się może wydarzyć i być przygotowanym w czasie pokoju na najgorsze.
Czy jest jakiś kanał dostaw energii, dystrybucji i tak dalej, który jest, że tak powiem, szczególnie zagrożony, czy wymaga szczególnej szczególnej uwagi ze strony rządzących i tak dalej?
No w naszej ocenie oczywistym jest i przykład nawet blackoutu w Szczecinie sprzed kilkunastu chyba lat pokazuje, że atrakcyjnym celem dla potencjalnych sprawców byłoby wyłączenie z dostaw energii określonej aglomeracji, najlepiej miejskiej. Więc oczywiście czy stacje energetyczne, czy wysokie napięcia, które tą energię dostarczają do miast, do aglomeracji, mogłyby być takim potencjalnym celem. Natomiast te obiekty są chronione. One znajdują się na wykazie obiektów podlegających obowiązkowej ochronie i one są szczególnie chronione w sposób i, i poprzez ochronę fizyczną i zabezpieczenia techniczne. Wrażliwym, wrażliwym, wrażliwą kategorią tutaj będą też przesyły, przesyły gazu ze względu na wrażliwość tego surowca w ogóle, czyli, czyli tutaj jakiekolwiek oddziaływanie na wszelkiego rodzaju przepompownie, na, na tranzyt tego, tego surowca może okazać się, no, mo, może przynieść ogromne, ogromne skutki i w miejscu, i, i w ogóle w, w środowisku przy, przy tego typu zdarzeniu. Także również to należy, należy mieć na uwadze.
Dziękujemy bardzo.